Cześć, u nas dzisiaj sobota i właśnie wyjechaliśmy w podróż do miejsca, które w sumie myśleliśmy, że nam się nie uda go zobaczyć podczas pobytu w Australii, ale tak się szczęśliwie złożyło, że byliśmy przez ostatnie trzy tygodnie w Melbourne i robimy dzisiaj i jutro road, i pojutrze road trip po najpopularniejszej drodze w całej Australii, czyli The Great Ocean Road.
I pojutrze.
Wyjechaliśmy z bardzo uroczego e, nadmorskiego miasteczka zwanego Turkey. Nie wiem, czy dobrze to mówiłam.
Torquay.
Tor- nie, właśnie Torquay chyba się nazywa.
Torquay.
Tak, i teraz em, pierwszy widoczek po drodze. Także wychodzimy z auta i idziemy oglądać. Great Ocean Road to przede wszystkim e, plaże i bardzo, no takie ikoniczne wręcz plaże niektóre, ale jest też kilka takich atrakcji po drugiej stronie drogi. I teraz właśnie idziemy do jednej z nich, mojej ulubionej, w sensie kategorii ulubionej atrakcji, czyli do wodospadu. Ale tu pięknie pachnie. Tutaj jest bardzo dużo lasów eukaliptusowych w okolicy. Ponoć też są koale, więc zapach jest po prostu oszałamiający. Szukaj koali.
Co tu się dzieje? A to jest ten trek już?
Szukaj koali. Nie. <laughs> Ale może tutaj nas gdzieś zaskoczą. No jest dużo eukaliptusa. Także rozglądaj się.
Co, Marcin, robimy teraz?
Szukamy niedźwiedzia największego australijskiego.
Szukamy nie... największego nie...
A jeszcze przy okazji widzę...
australijskiego niedźwiedzia. <laughs> To ale to okej. Nagram cię. <laughs> Uwielbiam w Australii to, że co stan, co region, to jest naprawdę totalnie inny krajobraz i właściwie po południowej Australii dosyć mało do tej, znaczy właściwie w ogóle nie podróżowaliśmy. I na przykład są takie słodkie, śliczne kwiatki. Ale koali nie ma. Nigdzie. Chyba się poddajemy. Widzisz?
Widzę. Nie śpi.
Nie śpi.
Ojejku.
Hejo. Ale super, tak się cieszę, bo pierwszy raz widzieliśmy koale tak naprawdę w naturalnym środowisku, bo widzieliśmy wcześniej w takim sanktuarium, gdzie są e, leczone, a tutaj tak naprawdę na drzewie, po prostu nad rzeczką. Mega. I w ogóle chyba mieliśmy mega farta, <laughs> bo był tylko jeden, ale za to taki duży, dorodny i chrapał.
Nie, i chrapał. Chrapał, ryczał.
Nie wiem, co, co to było, ale...
A może to był ten... Może to był ten taki krwiożerczy koala.
A może... Są też kangury po drugiej stronie rzeki, ale do kangurów troszeczkę bardziej <laughs> przywykliśmy.
O, właśnie gonią się z kakadu. Śmieszne.
Tak. To jest koala.
Teraz go, teraz go słychać. O, to jest i on. W ogóle ładnie widać całe.
Ready?
Ready.
Wygląda mniam. W każdym miejscu, chyba w którym spaliśmy w Australii, przynajmniej ostatnimi czasy, jest self-check-in. Śmiesznie to wygląda, bo po prostu każdy z ulicy mógłby teoretycznie wejść.
Jesteśmy ostatni. Check-in w tym hotelu to jest jak gra w, jak gra w podchody, jak byliśmy dziećmi.
Okay, unit number two. The key is...
Jaka jest następna wskazówka?
Please find the key for unit number two in the key drop box on the wall outside of reception. Zostawię.
Jest klucz. <laughs> Też mogli tam powiesić, wyszłoby <laughs> na to samo. Mm. Parking mamy, COVID check-in, check-out, Wi-Fi. Dobra, wszystko jest.
W którą stronę idziemy? Środkiem czy...
Yy, tu można chyba teoretycznie. Tu czy nie tu?
Tu jest piętnaście.
Trzy, dwa, jest.
Poprosimy od razu room tour.
Dobrze, zapraszam.
Śpimy w motelu w miejscowości, która jest urocza i nazywa się Apollo Bay.
Apollo Bay, jest bardzo fajny klimat. Kurde, duże to, naprawdę.
Jak na motel australijski bardzo duże.
Łazienka, proszę bardzo. <laughs> Jak się chowasz. Śmiesznie. Tak. No i pokój.
Tada.
Zapraszam. Na którym łóżku wolisz spać? Na tym czy na tym?
<laughs> To jest łóżko, jak ktoś się nie będzie potrafił zachować.
Tak. A tu się wychodzi na takim tarasik jakby. A tam jest nasz samochód.
A dobra, czy ja przejdę do samochodu? Przejdę.
No, przyjdziesz.
Nice. Czy widać gwiazdy?
No nie w telefonie raczej. Dzień dobry. Jesteśmy w Apollo Bay i przyjechaliśmy w poszukiwanie jakiegoś śniadania. I w sumie Apollo Bay to jest takie typowe australijskie nadmorskie miasteczko, czyli rząd budynków, w których są różne kawiarnie, restauracje i tak dalej. Parking przydrożny wzdłuż drogi. No i po drugiej stronie tam jest morze gdzieś.
I piękne widoki.
Tak. Piękne widoki na górki. Nie zawsze są tak piękne widoki w tych miasteczkach, <laughs> ale tak. Jeszcze gdzieś tutaj powinien, powinien być plac zabaw, pewnie gdzieś jest, gdzieś tam dalej, podejrzewam. Zawsze jest właśnie taki pas zieleni e, z ławkami, czasami grille.
I ławki. Ławki i toalety.
A, a tam są to, toalety publiczne.
I Visitor Center. I Australia Post. Musi być, zawsze musi być poczta.
Poczta?
O jest, poczta.
Tak, jest faktycznie. No dobra, to idziemy szukać śniadanka. Co tam masz?
Jajo.
Jajo. <laughs> Klasyka. Ja mam acai bowl. Smacznego. Jesteśmy właśnie na plaży w Apollo Bay. Zjedliśmy śniadanie i przyszliśmy sobie zobaczyć, jak tutaj wygląda. Przepiękne są tam te pagórki, możesz pokazać.
Dzisiaj na lunch dojadamy wczorajszego pad thaia, bo porcje były tak ogromne, <laughs> że nie byliśmy w stanie ich zjeść. Mamy tak naprawdę pełnowartościowy lunch, w sensie taką porządną porcję lunchu.
To jest wspaniałe.
No, nawet taki chłodny. Jest super.
Kocham to w Australii. Będę tęsknił w Polsce.
W sensie, że azjatyckie jedzenie.
Za azjatycką żarciem.
Mm. To prawda. Jest wybitne. Więc jesteśmy sobie na parkingu. Cicho tam. <laughs> Więc siedzimy sobie na parkingu um, w okolicy dwunastu Apostołów, czyli największej atrakcji w okolicy. O! Jemy pad thaia. Co tu się wydarzyło? Dobra. To znak, żeby się zająć jedzeniem. No, jak też coś jecie, to smacznego. <laughs> Byliśmy wcześniej pod dwunastoma apostołami, których już swoją drogą nie ma dwunastu, tylko jest chyba ośmiu, bo kilku się zawaliło, a teraz jesteśmy w innym przepięknym miejscu, gdzie ocean wpada przez taki przesmyk. Zobaczcie sami zresztą. Mega ładnie. <laughs> Bardzo mi się podoba tutaj. O nie! <clears throat>
No to Marta, co zrobiłaś właśnie przed chwilą?
Poświęciłam się dla sztuki!
Było warto?
Tak. Okej, to room tour numer dwa na Great Ocean Road. Tutaj stoi nasza fura, a tu mamy wejście do naszego pokoju. Śpimy w motelu. Zapraszam do środka.
Właściwie wszystko widać, jak to wygląda. <laughs> W sumie tak jak każdy e, pokój motelowy. Dzień dobry w poniedziałek. My już właściwie zaraz będziemy wracać do Melbourne, ale jeszcze mamy tutaj w okolicy Port Campbell, gdzie spaliśmy, dwa e, ładne miejsca. I to jest jedno z nich. Tu jest Port Campbell i taka zatoczka. Bardzo urocza. Jak widać, pogoda już dzisiaj troszeczkę się zepsuła. Wczoraj wieczorem w ogóle lało i było bardzo zimno, więc dobrze, że wzięliśmy kurtki przeciwdeszczowe. No, dzisiaj jest troszeczkę gorzej, ale w sumie i tak mieliśmy całkiem spoko pogodę. My właśnie jedziemy do ostatniego punktu naszej wycieczki. I co prawda to nie jest jeszcze koniec Great Ocean Road, bo ona się jeszcze ciągnie przez kawałek, ale no niestety nie mamy tyle czasu, żeby zobaczyć całość. Poza tym te najważniejsze rzeczy udało nam się zobaczyć. No i co? Zostawcie łapki w górę, jak obejrzeliście do końca, i do następnego vloga. Pa!